Dziś relacja prosto z Kłodzka. Zobaczcie, jak to miejsce wygląda dwa miesiące po powodzi.
Miliony, to naprawdę była, był po prostu ocean pieniędzy, które płynęły do okręgów wyborczych poszczególnych kandydatów suwerennej Polski na te wszystkie wozy, wozy strażackie, rzekomo przydatne, nie wiadomo właściwie do czego, ale Polakom.
No to właśnie są w tych, to, to nie, to, to jest te wszystkie pieniądze, które są z pieniędzy zbiórkowych, to jest na dzień dzisiejszy trzydzieści, ponad trzydzieści dwa miliony złotych i z tych pieniędzy...
Nie zrozumiałem, trzydzieści dwa miliony złotych i z tego ile z P Z U, z Fundacji P Z U?
Nasza polityka zalicza powódź. Toną rządzący we własnych kłamstwach, a ludzie jak nie mieli gdzie mieszkać, tak nie mają. Najważniejsze jednak to być silnym razem i się uśmiechać, bo tyle wam zostało. Jesteście na kanale Kto Wygrał. Chodźcie na kolejną dawkę rządowej hipokryzji. Od razu chciałem przekazać uciśnionej publiczności, że nasz język ojczysty jest na tyle bogaty, że używając go można wyrażać swoje emocje na wszystkie możliwe sposoby. A jeśli razi cię wypowiedziana kurwa w momencie, kiedy rozkradają ci kraj, to nie masz prawa nazywać się Polakiem. Zapewne zamiast schabowego z mizerią wybierasz kebaba, także nie mamy nawet o czym rozmawiać. Wrażliwi mogą od razu wyjść z tego kanału i nie oglądać, bo wkurwia mnie takie pouczanie. Nic nie wyciągną z odcinka, tylko kurwę usłyszą. I T V P robi podobnie. Wyobraźcie sobie, że w telewizji publicznej sami nie wiedzą, co piszą, sami nie wiedzą, co robi rząd, czy go chwalić, czy batorzyć, jak Brown gejów. T V P trzy napisało, że ani jedno odszkodowanie na odbudowę zniszczonych mieszkań i domów w Kłodzku nie zostało wypłacone. A co mogliśmy przeczytać w zwykłym, pospolitym, głównym T V P Info? Pomoc finansowa dla powodzian przyspiesza, ruszają wypłaty zasiłków, no i mają z was bekę, czekają aż Owsiak rzuci. Najpierw dali pieniądze zapewne na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, ten hajs się tam przetrawi, później co zostanie pójdzie dla powodzian i jeszcze ludzie do puszek dorzucą, reszta oczywiście na Ukrainę. No ale nie, ludzie z Kłodzka są wybitnie wkurwieni, ja się im nie dziwię.
Dziś relacja prosto z Kłodzka. Zobaczcie, jak to miejsce wygląda dwa miesiące po powodzi.
No i Kłodzko wygląda prawie jak Łódź. Przed mrozami nie wyremontują zalanych budynków. A wiecie, że po mrozach to już te budynki nie będą nadawały się do remontu? Politycy będą sobie mogli je wyjebać. Woda, która zamarznie w strukturach budynku, rozszerzy się i kurwa popękają te budynki w pizdu. Przecież po tej powodzi wyobraźcie sobie, w jakim stanie są materiały izolacyjne. Styropian, wełna mineralna, nasiąkło to wodą, niech to zamarznie i wszystko rozjebane. Politycy nie zdają sobie sprawy z tego, że kurwa of course wezmą robotników z Ukrainy i oni im to później załatają. Odpierdolą robotę, ludzie się wprowadzą i później na własny koszt będą remontować, bo im się to wszystko rozpierdoli. Jeśli te budynki w mieście będą stały przez zimę, to trzeba będzie wyjebać to miasto i postawić nowe. Ale Tuskowi się nie spieszy, prognozy nie są przesadnie alarmujące, można się rozejść. Robią z was wała i co drugi i tak kurwa pójdzie i odda głos na Sikorskiego czy Trzaskowskiego. Ludzie to jebani masochiści, lubią ból i cierpienie. Odblokowaliście nowy fetysz kurwa. Jesteście jak to sadomaso. Zresztą ludzie nawet jak teraz dostaną kasę na odbudowę, to znalezienie ekipy trzeźwych majstrów w tak krótkim czasie to będzie jakiś cud. Trzeźwych i zapewne na fakturę. A wiecie co jest jeszcze zajebiste u tych urzędników? Oni sobie kurwa nagrody przyznają za zasługi podczas powodzi. No ja pierdolę jakie łby. Nawet Owsiakowi. Tylko zobaczcie jak Owsiak został zaorany.
Z tych pieniędzy zbiórkowych myśmy trzydzieści dwa miliony złotych.
Ale też jeszcze były pieniądze z Fundacji P Z U.
No to właśnie są w tych, to, to nie, to, to jest te wszystkie pieniądze, które są z pieniędzy zbiórkowych, to jest na dzień dzisiejszy trzydzieści, ponad trzydzieści dwa miliony złotych i z tych pieniędzy
Nie zrozumiałem, trzydzieści dwa miliony złotych i z tego ile z P Z U, z Fundacji P Z U?
Przypomnę tylko, że Skarb Państwa ma znaczący pakiet akcji P Z U, co czyni państwo polskie głównym właścicielem części P Z U. Jednak płacicie tam składki, to będzie tak jak z ZUS-em i O F E. Jak to powiedział Tusk, pieniądze z O F E i ZUS-u nie należą do Polaków. I ja nie rozumiem, dlaczego pieniądze dla powodzian zamiast do powodzian najpierw trafiają kurwa dla Owsiaka, nie wiem, może zbija hajs na odsetkach, a później Owsiak ratuje z tych pieniędzy powodzian. Przecież to wszystko jest tak pojebane, że takie akcje może wymyślić obecny rząd. A ministry klimatu Zielińska z Kloską zamiast do dymisji, to się kurwa zacieszają na stołkach dwie złote algi polskiej polityki. I wiecie, nie dość, że mamy taki skurwiały rząd, takich pojebanych, niedouczonych ministrów, feministki zjebane i Józefaciuka z Biedroniem, to jeszcze media publiczne, jak zapisu były propagandą, tak się kurwa nic nie zmieniły, tylko podrożały, bo z dwóch miliardów zamiast na chore dzieci szło na telewizję publiczną, tak Tusk dał trzy miliardy na telewizję publiczną zamiast na chore dzieci. Ile żyć dałoby się za to uratować? No w chuj, ale po co? I wiecie, kto dobytku życia nie stracił, ten się będzie śmiał, ale ludzie potracili nie tylko graty w mieszkaniu. Utonęły biznesy, utonęły miejsca pracy i tak na dno nas ten rząd prowadzi razem z tą powodzią. Widziałem, jak jakaś dentystka z zalanych terenów napisała ogłoszenie, czy jacyś panowie mogliby jej pomóc z odgruzowaniem gabinetu dentystycznego, to ją chujce w internecie wyzywali, że bogata, to jej się pomoc nie należy, a wyzywały stare kryśki spod Warszawy, które jedyne co w życiu straciły to zęby ze starości albo z gryzoty. Mi w chuj szkoda tych ludzi, bo im kurwa nikt nie pomoże. Tam nie będzie dobrze. Oni to kurwa zalepią wszystko na chwilę, byle jak. Później to jebnie w pizdu i z własnej kieszeni będą sobie to odbudowywać. W tym kraju się ni chuja nie opłaca płacić podatków, bo ciągną bezrobotne menelki z piątką dzieci, bo stary w więzieniu siedzi, a ona nie ma. No kurwa taka prawda. Najwięcej ciągną ci, co do wspólnego gara się nie dokładają. Jeszcze kurwa dostały zasiłek na aktywnie w domu. Jaka ty kurwa jesteś aktywna w domu? Jak cię stać, żeby nie pracować, to niech ci mąż płaci za sprzątanie, a nie kurwa ja. Są ludzie, co potrzebują i chuj nie dostaną, bo trzeba wałki zrobić. Pieniądze poprzelewać z kieszeni do kieszeni, a później w T V P ogłoszą sukces. Ja widziałem te artykuły w trakcie powodzi, jakieś wykupione chyba, bo tytuły tych gniotów były takie, Że Polacy twierdzą, że Tusk świetnie radzi sobie z powodzią. I kto w to kurwa wierzy? Udział w ankiecie pewnie brali Pomorzanie, bo nie wierzę, że ludzie z Kłodzka tacy zadowoleni. I wiecie, oglądanie telewizji publicznej prowadzi do zaniku szarych komórek, mózg traci pofałdowania, staje się gładki i idzie głosować na Koalicję Obywatelską. Serio. Uważajcie, co oglądacie, bo czysta woda w T V P jak na razie śmierdzi gównem. Ja to jak mam zbyt nudny dzień i potrzebuję jakiejś adrenaliny, a żony nie ma, odpalam T V P i słucham tej, jak ona ma, Wysocka, ta co robiła wywiad ze szczurkiem kretynem. Odpalam ją i słucham, jak pierdoli, że straż pożarna nie jest nikomu potrzebna do szczęścia. Ja wam powiem, że oni taką kurwa ekipę do T V P zmontowali, że jak się zmieni władza, to ja nie wiem, czy oni na bazarze jakimś pracę znajdą. Wszystkich idiotów wyborcza nie pomieści. No posłuchajcie, co ona wygaduje.
Miliony, to naprawdę była, był po prostu ocean pieniędzy, które płynęły do okręgów wyborczych poszczególnych kandydatów suwerennej Polski na te wszystkie wozy, wozy strażackie, rzekomo przydatne, nie wiadomo właściwie do czego, ale Polakom.
I taka ameba umysłowa, taka propagandystka, powinna na jednym wózku z Michalikową skończyć. Jej się nie da słuchać ani oglądać, także jak widać T V P na spokojnie może sobie ludźmi manipulować, bo czemu nie? Ludzie im za to jeszcze płacą. A tutaj przyjdą takie kurwa zasrańce i będą mi mówić, że używam kurw. Tyle wynoszą do chuja z tych odcinków. Jedyne słowo, jakie rozumieją. W T V P nie przeklinają. Tam jest fajnie, droga wolna. A ty, jeśli jeszcze nie zostałeś zmanipulowany, zostaw suba, komentarz taktyczny jak kurtka policjanta ze strajku. I pamiętaj, że myślących ludzi w tym kraju jest mało. Siema!